Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl.
Niedziela będzie należeć do fanów Szczypiorniaka. Przed nami kolejne spotkanie o punkty Superligi. Śląsk Wrocław podejmie Azoty Puławy. Ekipa Piotra Przybeckiego jest klasyfikowana wyżej w tabeli, ale na pewno łatwo nie będzie. Po zmianie trenera drużyna z Puław nabiera tempa. Kadra rywali do tego jest bardzo mocna. Ostatnio odnieśli zwycięstwo, które ich mocno podbudowało. Nie zawodzi jednak także Śląsk, który przed tygodniem zdobył cenny punkt w Trójmieście. Kto tym razem wyjdzie z batalii zwycięsko? Początek meczu w niedzielę o 15 w hali AWF-u przy Paderewskiego. 18 zawodników znalazło się w reprezentacji Polski na rozpoczęte dziś we Wrocławiu Mistrzostwa Europy do lat 23 w judo. Zawody w hali Orbita potrwają do niedzieli, a wstęp na nie jest bezpłatny. To pierwsze tego typu zawody w Polsce. Wcześniej w naszym kraju organizowane były m.in. Mistrzostwa Europy Seniorów w Gdańsku i we Wrocławiu. Walki Mistrzostw Europy do lat 23 w sobotę i niedzielę od godziny 10. Kolejne atrakcje sportowe zapewnia Centrum Squasha Redeko przy Strzegomskiej we Wrocławiu. W niedzielę rozegrana zostanie trzecia kolejka Mitsubishi Drużynowej Ligi Squasha. To nowy projekt centrum, który przyjął się doskonale. Co tym razem? Można śmiało powiedzieć, że wielka dawka dobrego grania. Przed nami 6 meczów. Cykl zakłada natomiast 5 turniejów eliminacyjnych, półfinał i finał. Najlepszą drużynę poznamy w połowie stycznia. Redeko nie tylko squashem żyje. Jeżeli ktoś kocha spore prędkości, też oferta na weekend dla niego. W sobotę rozegrana zostanie 11. eliminacja Wrocławskiej Ligi Time Ataki, Wrocławskiej Ligi Rajdowej. Uwaga, tym razem impreza na torze na Niskich Łąkach. To przedostatnia próba w tym roku. Wszystko zakończy się ściganiem w grudniu na torze Redeko przy Rakietowej. Rok szkolny trwa, trwa też Wolejmania. Zapraszamy na kolejny turniej z cyklu, który odbędzie się w sobotę w hali wielofunkcyjnej AWF Wrocław przy Paderewskiego. Turniej rozpocznie się o godzinie 9. 28 szkół podstawowych wystawi zespoły w kategoriach dwójek i trójek. W hali AWF spodziewamy się około 300 dziewczynek i chłopców z klas czwartej i piątej. Wstęp na zawody oczywiście wolny. Warto wspierać siatkarskie talenty Wrocławia.
Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl.